Już jesteśmy po finale. Jak emocje jako juror? Bo na pewno też te emocje się udzielają wam.
Słuchaj, ja z jednej strony jestem jakby podekscytowany, podniecony tym, że wreszcie poznaliśmy naszego mistrza po tak długich tygodniach pracy, a z drugiej strony odczuwam jakiś smutek, lekką nostalgię, że w przyszłą środę nie zobaczę tych ludzi. No kurczę, jakbym stracił tak rękę albo nogę nagle.
Zdradziłeś nam za kulisami, że dzisiaj rano budząc się właśnie miałeś przeczucie, że tą dwójkę zobaczymy w finale. Gdybyś mógł o tym opowiedzieć.
E, no ja mam, mam coś takiego, że często intuicja podpowiada mi coś odwrotnego do tego, co czasami wcześniej wydedukowała sobie głowa. Myślałem oczywiście, e, miałem innych faworytów, jeśli chodzi o ostatnią dwójkę, a właściwie jeden by się zmienił, ale rano otworzyłem oczy, wstałem i powiedziałem: o, to bardzo ciekawe, intuicja. Ida i Krystian zostanie w tej, w tym, na samym końcu w tej finałowej dwójce. Bardzo to jest ciekawe. Niemniej jednak naprawdę cała czwórka zatańczyła fantastycznie. Dla mnie oni już są mistrzami.
Czy jurorzy również wysyłają es em esy na swoich faworytów?
Oczywiście, że wysyłamy es em esy. Wolno nam, dlaczego by nie?
W takim razie, gdybyś mógł nam zdradzić, na kogo wysyłałeś es em esy w tej edycji?
Na Angele. Wysłałem es em esa na Angele na samym końcu. Wcześniej na Szymona i Krystiana.
Czy jesteś trochę rozczarowany, że w tym ścisłym finale nie ma Angele?
To nie jest sprawa rozczarowania. Widzowie decydowali o tym. Trzeba oczywiście uszanować tą decyzję i ten werdykt, bo publiczność czuje emocje, rozumie tych bohaterów, czuje tych bohaterów i ich dzisiaj urzekła ta ostatnia dwójka.
Co będziesz robił teraz po programie?
Po programie wracam do swoich studentów, niedługo sesja, trzeba przygotować egzaminy. Oprócz tego niedługo kolejna premiera i promocja serialu. Ale o tym już niedługo.
W takim razie czego uczysz studentów?
Studentów? Jak grać i być jako artysta zgodnie ze swoją duszą i swoją naturą. Wykładam zajęcia aktorskie, oczywiście z budowania roli w teatrze, piosenki aktorskiej i budowania scen w teatrze.
Czy twoi studenci komentują to, co się działo w programie? Komentowali?
Eee, początkowo myślałem, że będą kwaśno na to patrzeć, może nie wszyscy będą e, popierać moje wybory, ale wydaje mi się, że tak jak na zajęciach, tak tutaj nadal udaje mi się być tym Bartkiem, e, wspierającym bardzo młodych e, ludzi, więc w ostateczności mówią, że jest całkiem nieźle. <laughs>
Dzięki.